Bo dzisiaj na posiedzeniu rządu będziemy rozpatrywali projekty ustaw o przywróceniu prawa do niezależnego i bezstronnego sądu. Ustawy zmieniającej Krajową Radę Sądownictwa. Słyszę, że robi wrażenie. To są ustawy pełne nadziei, w tym sensie dobrze pasują do ducha świąt Bożego Narodzenia, bo wszyscy mamy nadzieję, że te starania także, które dziś podejmiemy, przywrócą taki ład w naszym systemie praworządności, co ma także wielkie znaczenie dla życia każdego człowieka, każdej Polki, każdego Polaka, bo przecież chcemy, żeby wszyscy mieli wreszcie w Polsce prawo do sądu bezstronnego, niepolitycznego, szybko działającego, którego wyroki nikt nie będzie kwestionował. I mam nadzieję, że to jest bardzo poważny krok w tę stronę.
Polub, skomentuj, udostępnij.